Gdzie są dziewczyny? Ja jestem w szkole, a one nie? Jak to możliwe? Dziewczyny, cześć! Gdzie jesteście? Ja jestem w szkole, czekam na was.
Diana, jesteśmy na zakupach.
A, dobry pomysł. Czemu mi nie powiedziałyście? Ja też bym chciała. Diana, budziłyśmy cię, ale spałaś.
Potrzebne nam nowe ubrania.
A, dobra dziewczyny, dokończcie zakupy. Czekam na was w szkole. Całuski, pa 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 pa. Ach, moje drogie dziewczyny, szkoła jest taka nudna bez nich.
Cześć, Diana, przyszłam z tobą porozmawiać.
O, a co robisz w szatni? Laila, o czym mamy rozmawiać?
Diana, musimy porozmawiać o tym, że ukradłaś moją najlepszą przyjaciółkę. Zrobiłaś z niej buntowniczkę i zostawiłaś mnie bez przyjaciółki. Co jeszcze planujesz przeciwko mnie?
Laila, nie ukradłam Jany. Miałyśmy casting. Przyszła tam, opowiedziała historię, jak ją zdradziłaś, a potem przyjęłyśmy ją jako buntowniczkę.
Słuchaj, Diana, nie chcę z tobą walczyć o moją przyjaciółkę, ale proszę, spraw, żeby Jana wróciła do szczurów. Inaczej zwabię wszystkie twoje cheerleaderki i buntowniczki i zamienię je w szczury.
O, Laila, grozisz mi? Słuchaj, moje buntowniczki nigdy nie staną się szczurami. A jeżeli chcesz odzyskać przyjaźń z Janą, to wszystko w twoich rękach.
Mówisz, że w moich rękach? Diana, nawet nie mogę się do niej dodzwonić. Wiesz czemu? Bo umieściła mnie na czarnej liście. Ty jej kazałaś?
Ja jej nic nie kazałam, o wszystkim decyduję sama.
A niech to, trudno konkurować z Dianą.
I Laila wyjdzie z garderoby.
Już opuszczam twoją buntowniczą kryjówkę.
Mija, płacę zbliżeniowo. Może być zbliżeniowo. A dlaczego jesteście dzisiaj bez swojej Diany?
Bo Diana jest śpiochem. Tak, uwielbia spać.
Diana spędziła całą noc na aplikacji randkowej i chciała znaleźć nowego chłopaka. I co, znalazła?
To już nie powinno cię interesować.
Dziewczyny, chodźmy do szkoły, Diana na nas czeka. Chodźmy. To tylko pytanie. Muszę o czymś plotkować z klientkami.
Czy to Smajlik? On nigdy taki nie był.
Tęskni za Dianą.
Smajlik, płacz nie wchodzi w grę.
Chłopaki, te pompony pachną jak ręce Diany. Może nie tęsknicie za Mary albo Kitty, ale ja tęsknię za Dianą.
Smajlik, to proste, zanim coś zrobisz, po prostu zacznij myśleć.
Tak, dziewczyny całkiem nas ignorują.
A Kitty? Ona całkowicie mnie ignoruje. Przechodzi koło mnie jak koło ściany.
A co jak one znajdą innych facetów, chłopaki?
Czekaj, coś mnie tutaj uwiera. A to co? To prezent dla Diany. I jak mam jej to dać, jak boję się do niej podejść?
Chcesz Dianie dać prezent? Dima już jej dał prezent w podobnym opakowaniu.
No, w podobnym, a w środku był zając.
Rany, no tak, zając. Ona lubi zające, a ja kupiłem niedźwiedzia.
Chłopaki, musicie jakoś odzyskać cheerleaderki. Dima już próbuje dawać Dianie prezenty, a Kev za niedługo będzie się umawiał z Mary.
Kev spróbuje się umówić z Mary?
Maskotko, pomożesz nam z nimi porozmawiać? Już wiele razy próbowałem z nimi rozmawiać. Musicie sami spróbować jej odzyskać. Dobra, mój plan na dzisiaj to odzyskać Kitty. Co ona lubi? Co ona lubi?
Co ty się z nią nie umawiałeś? Nawet nie wiesz, co lubi? Niedźwiedzie, lubi niedźwiedzie. Smajlik, dasz mi tego niedźwiedzia? Ta, jak se kupisz. Chłopaki, ruszcie głowami. Dobra, podwójny burger z kotletem i tiramisu.
Pizza z podwójnym serem dla Kariny.
I mojito, mojito. A wiecie, że Dima dał wczoraj Dianie zająca? On jest szalony.
Słota, nie gadaj o tym wszystkim, zabiorę go.
Dima, nie kłam, niczego nie zabierzesz.
Oj, Karina, wczoraj w kawiarni było tak gorąco.
Wszystkie dziewczyny były w strojach kąpielowych, zgadnij, kto wygrał. Jak to wszystkie w strojach kąpielowych? Kev, ty też tam byłeś?
Byłem w jury.
Oh my god. Zgadnij, kto wygrał. Zielona. Mhm, jasne.
Buntowniczki.
Słuchaj, Ice, a żaby będą tu długo skakać? Ja nie rozumiem, co jest nie tak z tą kawiarnią. Co, siłownia im nie wystarcza?
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie. Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie.
Trenują to, żeby się pochwalić nową cheerleaderką.
Naprawdę mają nową dziewczynę?
Pisałam do ciebie wczoraj, nie widziałaś mojej wiadomości?
Nie, wcale nie widziałam.
Żaby najlepsze na całym świecie. Co?
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone.
Żaby to nie siłownia.
Żaby najlepsze na całym świecie. Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie.
Jak to uuu? Żaby zwariowałyście? To z hasła króliczków. Nie ma już króliczków, tylko buntowniczki. Teraz to jest nasze hasło. Żaby, jesteśmy buntowniczkami, ale jesteśmy też króliczkami. Nie chcę tego słyszeć ponownie we waszym haśle. Ice, poproszę truskawkowe mojito.
Pokonałyśmy ją, udało nam się?
Udało się.
Bardzo się zdenerwowała.
Ice, dla nas też truskawkowe mojito.
Dobra, pizza, 4 mojito.
Tak, Diana też zamówiła. Diana przyszła. Dima, idź po zająca.
Sałata, nie teraz. Pójdę po niego wieczorem do jej domu.
O, pójdziesz do jej domu? Dima, zdecyduj, do kogo się dzisiaj wybierasz.
Laila, no co jest? Czemu ci smutno? Zraniłem cię?
Nie, Ryan, kocham cię. Mamy związek, wszystko jest okej. Ale straciłam przyjaciółkę i bardzo mi przykro, że jest buntowniczką.
No znowu ta Diana. Znajdę ci przyjaciółkę. Znam dużo dziewczyn.
Co? Znasz dużo dziewczyn? Jakie to dziewczyny, Ryan?
No chodzę z nimi na lekcje tańca i rysunku.
O, i gdzie jeszcze? Dziewczyny, Diana będzie teraz w szoku. Znowu ta Leila, szybko odnajdźmy Dianę.
Diana, rozumiem, że umieściłaś mnie na czarnej liście, ale nie chcesz ze mną rozmawiać?
Nie, Laila, nie chcę. Jana, idziesz? Idę, buntowniczki.
Dobrze, Ryan, znajdź mi nową przyjaciółkę.
No jasne, jaką byś chciała? Blondynka, brunetka, ruda?
To nie ma znaczenia, Ryan. Cześć, Diana.
Cześć dziewczyny, no nareszcie jestem zmęczona czekaniem na was. Jak siedzę sama w kawiarni, czuję się, jakbym była naga. Wszyscy się na mnie gapią. Diana, trzeba było nie zaspać. Kupiłyśmy tyle fajnych rzeczy. Kupiłam taką tunikę, niedługo jedziemy na wakacje. Diana, zobacz, w końcu kupiłam ten różowy sweter, chociaż był bardzo drogi. Diana, Diana, a ja kupiłam dwie spódnice. Jedną błyszczącą, bo chcę wszystkich przyćmić. Dziewczyny, a mi nic nie kupiłyście? Diana, no co ty? Oczywiście, że kupiłyśmy. Jana? Diana, nie zapomniałyśmy o tobie. Kupiłyśmy ci łańcuszek, taki jak lubisz. Och, moje drogie, a jest jeszcze 3 truskawkowe mojito. Nie no, nie rozumiem, czemu zawsze pokazują swoje zakupy w kawiarni.
Tak, po co je rozpakowują? Buntowniczki kupiły sobie takie fajne rzeczy.
Tak, buntowniczki mają kasę, ale my nie jesteśmy zazdrosne. Nie jesteśmy, bo jesteśmy lepsze.
Tak, nie jesteśmy, ale trochę nas to denerwuje.
Znowu poszły na zakupy, a ja noszę tą żółtą koszulkę już od tygodnia. Codziennie kupują nowe ubrania. Dima, liczę do 3. Jeżeli teraz nie weźmiesz zająca z powrotem, pójdę i sama go wezmę.
Sałata, on jest u niej w domu, nie rób mi wstydu.
Na jutro masz mi przynieść zająca.
Dobra.
Jak chcesz, to jutro pójdziemy do butiku.
Serio? Do jakiego?
Tam, gdzie się buntowniczki ubierają.
Tak. A co ty mi tam kupisz?
Nową koszulkę.
Co dla buntowniczek?
3 truskawkowe mojito.
To na co czekasz?
Słuchaj, Ice, jestem kelnerką, a ty barmanem, ty to zrób.
Co? Nie mów do mnie w ten sposób.
Wow, wow.
No, mam nadzieję, że mnie dzisiaj uradujecie. Macie taniec?
Tak, nauczycielu Mike, przygotowaliśmy taniec, ale...
Ale nie wiemy, czy ci się spodoba.
Tak, proszę pana, jestem nieśmiały, chłopaki będą się ze mnie śmiać.
Mrowiasty taniec to taniec. No dobra, pokażcie to, zróbcie mi niespodziankę.
To co, jesteście gotowi? Nauczycielu Mike, zobacz nasz taniec. I...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Halo, przestańcie, stop, stop.
I jak, nauczycielu Mike?
Czy to ruszanie pupami jest takie potrzebne? Spróbujcie bez.
Nauczycielu Mike, ale wszyscy tak tańczą w dzisiejszych czasach.
Tak, bez ruszania pupą nikt nie będzie tego oglądał.
Sam pan może tak tańczyć.
Dobra, nauczycielu Mike, dopracujemy ten taniec.
Dobra, do pracy. Będą was oglądali nauczyciele, dyrektor, rodzice. Do ćwiczeń.
Nauczycielu Mike, zmienimy taniec i wszystko będzie dobrze.
Będzie pan z nas dumny.
Wygrańcy też mogą.
Nauczycielu Mike, będziemy najlepszymi tancerzami.
Nauczycielu Mike, potrzebujemy cię. Przegrańcy wynocha. Koszykarze, poczekajcie. Słuchajcie, liczę na was.
Nauczycielu Mike, nie zawiedziemy cię.
Koszykarze, przesuńcie się.
Zamknijcie drzwi, koszykarze.
Max, zamknij. Nauczycielu Mike, jest pan naszą ostatnią nadzieją. Musi pan pogadać z buntowniczkami.
Nie możemy ćwiczyć, bez cheerleaderek nie jesteśmy w nastroju do walki.
Tak, a ja nauczycielu Mike tęsknię za Dianą. Nie mamy żadnej motywacji.
Czekajcie. Chcecie, żebym pogadał z dziewczynami, żeby wróciły do treningu, czy do was?
Najpierw muszą wrócić do chłopaków. Jak już wrócą, to wtedy wszyscy zaczną treningi i będziemy ćwiczyć.
Nie wiecie, jak odzyskać dziewczyny? Dajcie im bukiet, prezent, pierścionek i znowu do was wrócą.
Pan chyba nie zna naszych buntowniczek.
One w ogóle niczego nie chcą.
Ja nawet zapomniałem, co Kitty lubi. Misie lubi, misie. A Diana zające. Pamiętam, maskotko.
Musicie odzyskać dziewczyny. Są wakacje, wycieczki, nadchodzą podróże, a wy będziecie sami.
No to faktycznie pan pomógł. Bardzo.
To co, chłopaki, próbujemy sami?
Smajlik, no daj niedźwiedzia.
Powodzenia, chłopaki, a jak co, to się odezwijcie, to wam doradzę.
Diana, dasz nam posłuchać swojej nowej piosenki? Dziewczyny, wszystko w swoim czasie. Posłuchacie jej, kiedy zostanie wydana. Jest taka fajna. Diana, to wyłącz to, my też chcemy posłuchać. Tak, ja też się nie mogę doczekać. Dobra, dziewczyny, dam wam posłuchać. A czy wszystkie już napisałyście notatki? Dziewczyny, trening był świetny.
Jak będziemy tak trenować, przyćmimy całą szkołę. Potrzebujemy nowego hasła. Stare hasło jest do bani.
Co? Co ty powiedziałaś? To hasło wygrało cały konkurs.
Daj spokój, to była tylko sugestia. Uważaj, co mówisz, Sofii.
Dziewczyny, nie kłóćcie się, jesteśmy zespołem. Pamiętajmy, jaki jest nasz cel.
Pokonać króliczki.
Pokonać króliczki. Odkąd pojawiła się czwarta żaba, stały się takie aroganckie i pewne siebie. Jak ma na imię ta nowa dziewczyna? Ma na imię Sophie Diana. Dziewczyny, może założymy dzisiaj kostiumy i potrenujemy? Jestem za. My też jesteśmy za. Dziewczyny, widziałyście, co oznacza bycie silną drużyną żab? Jakie były zdenerwowane?
Jeszcze miesiąc treningów i wygramy. Dziewczyny, na pewno wygramy, ale w naszej drużynie brakuje kapitana. Chcecie mnie wybrać?
O, mogłaś tego nie mówić. Posłuchaj, Sophie, jestem tu od ponad roku. Czy sądzisz, że skaczę tutaj na darmo? Tylko ja mogę być kapitanem.
Czemu się tak wściekła? Bo ciągle nie może zostać kapitanem.
Lepiej jej tego nie mów. Dziewczyny buntowniczki to fajna sprawa, ale cheerleading to całe nasze życie. No to zakładamy nasze topy. Ale dzisiaj będziemy miały fajny trening. Nie rozumiem, dziewczyny. A kto zabrał mi pompony? Tak, zawsze są na tej półce. Jak dowiem się, kto zabrał mi pompony, ta osoba będzie miała kłopoty. Dziewczyny, czy ja jestem dzisiaj cheerleaderką? To kostium Mary. To oznacza, że musimy wyrzucić Mary z cheerleaderingu. Raczej ci się to nie uda, Jana.
Dziewczyny, możemy wejść, nie przebieracie się?
A niech to koszykarze, co ich tutaj sprowadza. Przebieramy się, nie możecie wejść. Tak, będziemy się bardzo długo przebierać. Odejdźcie od drzwi. Dziewczyny, za późno, głowa Smajlika jest już na siłowni.
Dziewczyny, proszę, możemy wejść. Prosimy.
Prosimy.
Tylko jeżeli to coś ważnego, inaczej nie będziemy z wami rozmawiać. Nie rozmawiałabym z nimi nawet o ważnych rzeczach. A niech to dziewczyny, mogłyście ich tu nie wpuszczać. Przyszłyśmy trenować.
Dziewczyny, posłuchajcie koszykarzy. Zrozumieli swoje błędy i się zmienili. Kitty, tęsknię za tobą.
Czy moja buntowniczka nadal tu jest?
Diana, spójrz na tego misia, on jest dla ciebie.
Po głosach słyszę, że kłamią. Smajlik, ja uwielbiam zające. Tak, Adima wczoraj dał jej zająca, którego zrobił własnymi rękami. Rozumiecie? Nie wybaczyły wam, więc opuśćcie siłownię, mamy teraz trening.
Króliczki, może wystarczy, popisałyście się już.
Nie rozumiem, maskotko. Jesteś teraz po stronie koszykarzy? Koszykarze, jesteście wolni. Maskotko, jesteś z nami? Zostajesz na trening?
Zostajesz na trening?
Dobra, chłopaki, mamy trening, może następnym razem. Pa, pa, dziewczyny.
Pa, pa, dziewczyny.
Maskotko, proszę, nie próbuj nas godzić z koszykarzami. Jak zechcemy, same się z nimi pogodzimy. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, papa! Pa! A teraz będziemy trenować! Teraz będzie gorąco!
Teraz będzie gorąco.